No cześć, witam Was, słuchajcie, w kolejnym odcinku tak zwanej serii Motocykl, jaki chciałbym mieć. Tu pokrótce chciałbym Wam powiedzieć o amerykańskiej marce Indian. No wspaniała marka, wszyscy, słuchajcie, ją znamy dobrze. Tutaj na podnośniku u mnie stoi model Indian Chief 2002 rok. Słuchajcie, z silnikiem Indiana o pojemności 1450. Oni to produkowali od 99 roku do 2003. Jest to tak zwany amerykański etap Indiana Gilroy. Fabryka Gilroy. Silnik był właśnie Power Plus, oni na to mówili Power Plus 100. Pokrótce, słuchajcie, opowiem Wam. No zobaczcie, jaki to jest wspaniały motocykl, no wiadomo. Ja twierdzę, że to nie ma nic wspólnego z obecnie produkowanym Indianem, który w 2011 roku firma Polaris wykupiła tylko prawa do nazwy. No i no te motocykle tylko ładnie wyglądają, ale to nic nie ma moim zdaniem wspólnego z tą historią tego prawdziwego Indiana. Jeżeli chodzi o wskrzeszenie tej marki w 1999 roku, no Gilroyowi to się, słuchajcie, bardzo udało. Jak dla mnie, no motocykl marzeń, chciałbym taki mieć. No niestety budżet, wiadomo, to są bardzo duże pieniądze. Nie wiem, czy wiecie, ale w ogóle to są motocykle, które były produkowane, można powiedzieć, to była manufaktura, bo na przestrzeni chyba 5 czy 6 lat tylko chyba 8 czy 9 tysięcy motocykli wyprodukowano, czyli no można powiedzieć bardzo małej ilości. Zobaczcie, jaki to jest piękny, piękny motocykl, jaka jest piękna jego linia. To jest właśnie ten model Chief. Koła podobnie jak w Harley'u, rozmiar 16 cali. No jak dla mnie te głębokie błotniki, znaczek, zobaczcie, Indiana na tym, na błotniku. No i wspaniałe te przedni reflektor. Zobaczcie, jaki on ma kształt. To nie jest zwykła okrągła lampa. Te wszystkie właśnie Indiany z tego okresu Gilroya właśnie miały tego typu lampy. No moim zdaniem mistrzostwo świata. Motor już jest, można powiedzieć, zdiagnozowany. Tutaj nie będę Wam opowiadał historii, co się stało. Generalnie już go po prostu, można powiedzieć, przyprowadzam serwis. Z takich ciekawych rzeczy, no to jest takie rozwiązanie jak w silniku Harley'a Evolution, czyli jeden wałek rozrządu.
No i wiadomo, liftery, laski popychacze są regulowane. Pokrótce powiem Wam, zobaczcie, jaka jest pancerna rama. Na ten kształt tej ramy, no to jest po prostu potęga. Harley moim zdaniem w tamtej epoce no nie miał takich komponentów. Tu po pierwsze 75 koni, no to już robiło fajną robotę. Co Wam powiem ciekawego, zobaczcie, jaki układ hamulcowy. Włoskie zaciski Brembo. I to już takie, które na pewno hamują. Brembo. Także Brembo z przodu, jedna tarcza, z tyłu też tarcza. No i zobaczcie na to zawieszenie, jakie ono jest. Tu jest wszystko chrom. Piękne, pancerne. I doczytałem się, że słuchajcie, mało kto chyba o tym wie, to jest włoska firma Paioli. Też produkowała dla Moto Guzzi. Także sentyment, <laughs> Włosi też mieli swoje, jak to się mówi, swoje palce maczali też właśnie, jeżeli chodzi o markę Indian. Silnik 100, Power Plus 100, 1450 cm3. Gaźnik japoński Mikuni Mecha R42, czyli typowy Harley'owiec, znany wszystkim fanom marki Harley Davidson. Bardzo, słuchajcie, popularny. No i co? Piękny motocykl, piękna jakość wykonania. Popatrzcie na kształt tych cylindrów, jak to jest, słuchajcie, skonstruowane. No taka rzecz, która po prostu na pewno jest trwała. No jakość moim zdaniem na tamtym, wszystko oczywiście, słuchajcie, sygnowane. Jest znaczek Indiana. No piękny, piękny motor. Centralny tylny amortyzator, czyli można powiedzieć taka imitacja sztywnego tyłu jak Softail w Harley'u. No i tak jak mówiłem, napęd jeszcze też paskiem napędowym oraz tylny zacisk też firmy Brembo. Czyli ten motocykl na pewno, o tam go widać, <laughs> widać, widać Brembo. Porządne Brembo. Także jest z czym hamować, fajny układ wydechowy. Bardzo ładnie na tym układzie wydechowym pracuje. Ten silnik naprawdę jest taki bardzo smukły i te cylindry takie wysokie. Także jakość, mistrzostwo świata. Takich motocykli już się, słuchajcie, nie produkuje. Wszystko jest ze stali, porządne, pancerne. Jest wiadomo troszeczkę elektroniki. No ale zobaczcie na ten osprzęt. Tu wszystko jest, można powiedzieć, oryginalne, fabryczne Indiana, nic nie kombinowane, zero żadnej chińszczyzny. Czyli, jak ja to mówię, no motocykl taki, jaki byśmy chcieli, każdy by na pewno chciał mieć. Może kiedyś w przyszłości No, generalnie jest duży motocykl, ciężki. Jechałem nim, testowałem go. No, wspaniale się prowadzi. Nie ukrywam, że zrobił na mnie wrażenie. Jest moc, no to jest jednak lokomotywa. Lokomotywa jeszcze z jednym wałkiem rozrządu, czyli taki układ właśnie jak w Harley'u. Indian Chief 1450, 2002 rok. Jeżeli szukacie takiego motocykla, no to wiadomo, patrzcie na ogłoszenia, ile te motocykle stoją, od 40 tysięcy do 60. Ten akurat nie jest na sprzedaż, ale mówię, jakby ktoś miał opcję wyboru między Harley'em a Indianem, no to jedynym minusem jest to, no niestety, że jest mniej już części, chociaż niektóre komponenty też pasują od Harley'a, no ale wiadomo, że nie ma fabryki, nie ma tych części, krążą tylko jako, jak to można powiedzieć, jako części gdzieś tam stare zapasy tak zwane OEM-owskie, plus jakieś używki, tak? No i w zasadzie to byłoby tyle w dzisiejszym odcinku. Mi się wydaje, że przybliżyłem tylko parę słów, coś tam powiedziałem. Jak macie jakieś uwagi, czy ktoś jeździ w ogóle Indianem właśnie z tego okresu Gilroya, pisać komentarze. No i by było tyle. Czyli co, z motocyklowym pozdrowieniem. Pozdrawiam z gór, z Wałbrzycha. Do następnego odcinku. Cześć.